Kochani widzowie, przy dzisiejszym Piolatte opowiem Wam pewną historię, dosyć mocną, która wydarzyła mi się w tym tygodniu i właściwie swoją kontynuację będzie miała w najbliższym, więc może jeszcze coś więcej o tym będę Wam mówił. Otóż, jak zostałem policyjnym śledczym lub biegłym, nie wiem, to chyba tak się mówi, bo uwaga, w tym tygodniu zadzwonił do mnie telefon. Ja oczywiście jak zwykle na biegu zawsze wkurzony, kiedy ktoś do mnie dzwoni w trakcie, kiedy nagrywam i bardziej jestem wkurzony na siebie, że znowu nie wyłączyłem telefonu, niż na tego, kto do mnie dzwoni, ale zawsze na nim to się skupia. Ale odbieram telefon, okazało się, jak już wiecie, że zadzwoniła do mnie policja, jakaś tam komenda z Warszawy. I mówią mi, czy ja mógłbym im pomóc w pewnej sprawie. Ja od razu myślę, Boże, co były nauczyciel historii może pomóc Wam w jakiejś sprawie? No tak, przecież historyków masa na pęczki jest, no przecież no dużo lepszych ode mnie, na pewno Wam są w czymś stanie pomóc, tak? Pani powiedziała, że nie, to zupełnie o co innego chodzi. No to ja myślę dalej. Oczywiście mogę to powiedzieć, ponieważ zapytałem, czy mogę o tym opowiedzieć. Okazało się, że policja zrobiła nalot na jakąś dziuplę, gdzie rozmontowywano samochody. I tu jeszcze też się na tym przecież nie znam. I pani powiedziała, że w resztkach rozmontowanego bagażnika jakiegoś Fiata okazało się, że znajduje się bardzo pokaźna i duża i ciekawa z tego, co pani mi zaczęła opisywać, kolekcja gier planszowych. Więc jak ktoś na przykład, nie wiem, miał w Fiacie czerwonym Uno dużą kolekcję gier planszowych, to bardzo proszę zgłosić się do mnie. Ja na pewno w tym momencie informacje, telefony wszystkie przekażę, jakby ktoś wam coś takiego buchnął. Ale no właśnie mam się udać tam i wycenić, ile to wszystko by kosztowało. I teraz zastanawiam się, czy oni chcą to jakoś opylić, czy co ja mam w tym pomóc, czy po prostu chcą <laughs> sprawdzić, ile to kosztuje, żeby zakwalifikować jakoś, nie wiem, kradzież, czyn karalny, niekaralny, no nie mam pojęcia. W tym tygodniu będę się tym zajmował i na pewno jest to coś ciekawego, czego jeszcze nigdy nie robiłem. No z policją jeszcze przy grach planszowych nie pracowałem. Dzisiejszy temat lekko ocierający się o tematy religijne, ale bardzo proszę, bez bólu pupy. Co by robił Jezus na rondzie? Nawracał. Teraz już oficjalnie witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Game Troll TV. Witam wszystkich swoich stałych widzów i być może posterunek, który mnie ogląda. Tak czy inaczej, witajcie. Mam nadzieję, że najbliższe pół godzinki spędzicie już miło, ciekawie i wesoło i będziecie słuchać już nie o kryminalnych rzeczach, ale o planszówkach, karciankach, bitewniakach, czyli wszystkich nowych rzeczach, które Wam w tym odcinku przygotowałem. Tak więc witam Was detektyw Piotr Jasik, który właśnie teraz będzie sprawdzał, jakie to ciekawe rzeczy wydarzyły się w świecie gier planszowych, ale jak zwykle tradycja nakazuje, zacznijmy najpierw od siebie i zobaczmy, co w tym tygodniu mogliście posłuchać, zobaczyć na kanale i co jeszcze w tym tygodniu zobaczycie. Otóż w tym tygodniu mogliście sobie z samego poniedziałku posłuchać podcastu Ja Nerd i w tym podcaście Ja Nerd bardzo mocno się nakręciłem, Muszę przyznać, bardzo fajnie mi się go po dłuższej przerwie nagrywało. Jak ktoś jeszcze nie słuchał, to bardzo proszę, na Spotify'ach i innych rzeczach można sobie go wysłuchać i wydaje mi się całkiem miło godzinkę na tym słuchaniu spędzić. Kolejna rzecz, która w tym tygodniu się pojawiła, mianowicie była sobie taka gra, która nazywa się Wielka Draka w Małym Mieście i ta Wielka Draka w Małym Mieście, gra, na którą teraz zbiera Lucky Duck Games, jest to gra kooperacyjna, a jeśli chcielibyście się dowiedzieć więcej o tej grze, no to w środę była recenzja, na kanale już się znajduje i serdecznie tutaj zapraszam do zobaczenia, co to za ciekawa gra tym razem na kanał wjechała. A jutro będziecie mogli zobaczyć moje klasyczne podsumowanie miesiąca, które zamyka się w materiale, jakie to ciekawe gry można sobie kupić i które zostały wydane we wrześniu. Ja mam taką listę 5 fajnych gier. Mam nadzieję, że te 5 gier Wam się spodoba i niektóre może nawet kupicie, zobaczycie, ale na pewno oglądajcie i piszcie, na jakie gry Wy w tym miesiącu się zdecydowaliście. Taki poradnik, nawet nie uwierzycie, ile osób z tego korzysta, więc zawsze warto wpaść. Jak się nie zgadzacie z moim gustem, to chociaż może pomożecie komuś innemu wybrać jego fantastyczną planszówkę. O, i to tyle we wprowadzeniu, a teraz już zaczynamy nasz główny nurt odcinkowy od rzutu okiem na dwie bardzo przyjemne gry. Tak więc herbaty w dłoń i jedziemy z tematem. Otwarcie dzisiejszego rzutu okiem na gry rozpoczynamy od gry, która nazywa się Sorcerers Arena, Legendarne Sojusze. Jest to gra, którą jakiś czas temu pokazywałem Wam w ramach takiej ciekawostki, że jest to ciekawa gra, miła, fajna. Później się odezwał do mnie wydawca zaraz po tym materiale, powiedział: ty, ale jeszcze nic nie mów, my tę grę będziemy chcieli wydać, ale na razie sza. Więc jak najbardziej miałem to w sobie, w serduszku, cieszyłem się, że ta gra zostanie wydana, oczywiście nie za moją sprawą, tylko tak czy inaczej mieli to w planie i super, że takie coś się pojawiło. Dlaczego? Ponieważ jest to gra, o którą bardzo często pytają mnie widzowie. Nie może konkretnie o tą grę, ale najczęściej pytają mnie ludzie o dwie rzeczy. Jak odciągnąć dziecko od komputera? Drugie pytanie, na które teraz pół tak odpowiem, to co zrobić, żeby dziecko w ogóle wciągnąć w świat gier planszowych? Można w sumie te dwa pytania tak naprawdę połączyć. Ale wydaje mi się, że dobrze jest grać z dzieciakiem w planszówki lub zaproponować mu coś, co będzie już troszeczkę znał, bo my dorośli też lepiej poruszamy się na jakiejś płaszczyźnie, którą już troszeczkę znamy, a na przykład dzieciaki oglądają różnego rodzaju kreskówki właśnie na przykład Disney, czy grają w Minecrafty, też jest taka gra planszowa i dzięki czemu łatwiej będzie nam ten temat przemycić. I teraz ta gra jest to tytuł, w którym mamy sobie arenę, w której różne postaci ze świata Disneya będą się tam po prostu nawalać. I mamy, bardzo proszę, Arielkę, Gastona, mamy myszkę Miki, która mnie strasznie wkurzała zawsze i za każdym razem bardzo lubię ją tłuc. Jak ktoś chce, nie wiem, wytargać tą Arielkę za loki, to bardzo proszę, to jest właśnie tytuł, w którym będziemy mogli to zrobić.
Zobaczcie, jak to wygląda. Jak wygląda arena? Otóż bardzo proszę, najpierw zobaczymy sobie instrukcję i instrukcja jest skonstruowana tak, żeby młodsze i starsze dzieciaki mogły sobie to jakoś opanować. Łącznie mamy 4 rozdziały. Pierwszy wprowadzający nas w ogóle w zasady, natomiast poza tymi elementami będziemy mieli kolejne rozdziały, które dokładają nam po prostu poszczególne zasady, aż dochodzimy do czwartego rozdziału, w którym to czwartym rozdziale dostajemy już wszystkie kompletne informacje i możemy grać na pełne zasady. Co kto lubi, jak dzieciaki ogarniają, po prostu dokładajcie im więcej zasad. I sama rozgrywka rozpoczyna się od wylosowania lub wyboru, w zależności od rozdziału, poszczególnych postaci. Mamy Gastona, Aladyna, uszetą mychę, Saliego, Doktorka, Arielkę, Diabolinę i Demonę. Spośród tych postaci będziemy wybierali różne sobie tam postaci. Każda z tych postaci przedstawiona jest za pomocą takiego plastiku i muszę przyznać, że ten plastik czasami jest bardziej widoczny, czasami mniej widoczny i to troszeczkę słabo wygląda, szczególnie te mniej widoczne, takie matowe elementy, ale musimy te nasze postaci włożyć w takie kółka, a te kółka wkładamy w to, dzięki czemu będziemy śledzili, jak poziom życia naszej postaci się przedstawia, ponieważ każdy tam rozdział będzie miał odpowiednie warunki scenariuszowe, które musimy spełnić. Zazwyczaj będziemy po prostu zdobywali punkty i która drużyna zdobędzie więcej punktów, ta wygra. Na początku gramy dwoma postaciami na dwie postaci. W podstawce, bardzo proszę, będziemy grali takim oto składem: Myszka Miki z Aladynem na Gastona kontra Arielkę. No i po prostu będziemy musieli się klepać i zdobywać oczywiście punkty, zajmując poszczególne miejsca, które dają nam dodatkowe punkty, plus to, co oczywiście zrobimy jeszcze w walce. Każda postać będzie miała swoją specjalną talię, z której to talii dobieramy sobie po 6 kart i te 6 kart będziemy musieli tak rozdzielać, żeby jak najlepiej wykonać pewne rzeczy, a w grze będziemy mieli dwie akcje. Albo wykonujemy ruch prosty, albo wykonujemy ruch z karty lub akcję prostą lub akcję z karty, zagrywając ją oczywiście. I to jest bardzo proste, po prostu czytamy to, co mamy napisane na karcie i tyle. W nieco bardziej zaawansowanych rozgrywkach do naszych postaci będziemy dołączali również różnego rodzaju stany, których to stanów jest dosyć dużo. Dlatego mówię, tę grę możemy sobie dopasowywać do wieku dziecka, z którym gramy i bardzo proszę, będziemy to robili w ten sposób, dopasowując różne elementy i te elementy będą mogły na siebie nachodzić. Te elementy będą również działały czasowo, więc po iluś turach po prostu nam to się wszystko wyczerpie. Więc łazimy, nawalamy, zdobywamy punkty po to, żeby nasza drużyna pod koniec mogła cieszyć się zwycięstwem. Tak to mniej więcej wygląda. I żeby nie było, do gry zostaną również wydane dwa oto takie dodatki. Jeden, w którym na pewno moja córka będzie kazała mi grać, kiedy będzie już mogła grać w tę grę. O, tutaj Matką Roszpunki, a tu sama pewnie będzie grała Wajaną. Tak czy inaczej dodatki zawierające kolejne postaci są również dostępne i na pewno dadzą Wam nowe możliwości taktyczne w grze, jeśli sobie to dokupicie. Ale nie powiedziałem, kiedy mówiłem o tej grze, o takim jednym fajnym bajerze, mianowicie każda z postaci, które sobie wybierzemy, Ma takie oto surowce, które zagrywając karty możemy sobie zdobywać i kiedy te surowce zdobędziemy, no to nasza postać będzie mogła ewoluować, zdobywając kolejną zasadę. To oczywiście jest zasada, którą wprowadzamy już na sam koniec grania w tę grę, ale zawsze taki fajny element RPG, warto o nim powiedzieć. No, to teraz to już wszystko. Gra, którą podniecałem się już bardzo długi czas i wreszcie mogę Wam ją pokazać. Mianowicie jest to gra pod tytułem Beyond the Sun. Jest to gra, która ma również dodatek i ktoś tam mi tam szepnął, że trzeba uważać, bo tam się wyprzedaje, ale tak czy inaczej Beyond the Sun jest to tytuł, w którym będziemy przenosili się w kosmos. Dokładnie ludzkość się rozpierniczyła, tak klasycznie można powiedzieć, i po jakimś czasie stwierdzili, że no warto byłoby ze sobą współpracować, więc bardzo podobnie do Star Treka, jeśli chodzi o historię. I po jakimś czasie zaczęliśmy super współpracować i to było piękne. Ruszyliśmy w gwiazdy i w gwiazdach znowu pojawiły się poszczególne frakcje, które znowu ze sobą zaczęły rywalizować. Pewnie do kolejnej jakiejś wielkiej wojny, gdzie postanowimy, że nie no, w sumie to jest głupie. No i można tak powiedzieć, koło ludzkości się kręci tak w nieskończoność. Nas to w tym momencie nie interesuje, ale interesuje nas, że my właśnie będziemy się wcielali w różne frakcje kosmiczne. Każda będzie miała jakieś tam inne możliwości, zdolności i będziemy rozwijać naszą kosmiczną cywilizację w kierunku oczywiście najlepszym. Jeśli coś takiego lubicie, to zobaczcie, bo to jest kapitalny tytuł. Od razu powiem, że gra mi się bardzo spodobała i ja tutaj nie jestem koniecznie osobą, której powinniście się słuchać, jeśli chodzi o to, czy ta gra jest dobra, czy nie. No po prostu ja jestem fanem i tyle. Ale zacznijmy sobie od samego początku, czyli od instrukcji, która napisana jest w dosyć nietypowy sposób, czyli w pewnym momencie orientujemy się, że ktoś już nie opisuje ogólnie rozrywki, ale opisuje nam już, jak należałoby w to wszystko grać. Nie ma tu specjalnie dużo obrazków, przykłady są tekstowe, co też mniej więcej pokazuje, że jaka instrukcja, taka cała gra, ponieważ elementów graficznych tutaj za specjalnie dużo takich fajerwerkowych mieć nie będziemy. Tak właśnie wygląda plansza, czyli drzewko technologii, na którym będziemy rozwijać jedną z technologii. Mamy technologię pierwszego, trzeciego i oczywiście czwartego poziomu, zaprojektowane tak jak cała gra, z dbałością o szczegóły w postaci takiej, żeby czytelność po pierwsze, a elementy graficzne, no to to jest jakiś taki zbędny balast. Jeśli już to macie ogarnięte, to musicie się dowiedzieć, że każdy z graczy otrzymuje również taką planszę dla gracza i mamy tutaj właśnie jedną z czterech frakcji, każda z nich ma jakieś swoje zdolności i te plansze frakcji będziemy rozwijali w trakcie rozgrywki za pomocą różnego rodzaju elementów, które będziemy dobierać. Każdy z graczy otrzymuje taki jeden zestaw kolorystyczny, na który składa się, nie wiem, populacja, dobra, surowce, inne elementy, wojskowość, które tutaj mamy i oczywiście będziemy zdobywali różne surowce, które w grze będą dawały nam kopa do tego, żebyśmy się rozwijali. W samej rozgrywce nie mamy tutaj Totalnie, ona nie jest nielosowa, ale mamy też elementy wydarzeń, na które można się troszeczkę naszykować, ale mamy też dosyć specyficzny sposób odpalania końca rozgrywki, czyli mamy takie karty, na których jeśli osiągniemy 4 lub 3, w zależności od liczby graczy, osiągnięcia, te osiągnięcia będziemy losować co rozgrywkę, więc koniec gry będzie napędzany nieco innymi kartami osiągnięciami. To jest fajne, bo zwiększa regrywalność rozgrywki. Kiedy to już oczywiście sobie zrobimy, odpala się koniec gry i który z graczy będzie miał więcej punktów, ten gracz zostanie zwycięzcą. Poza tym wszystkim w grze będziemy również zajmowali się, poza oczywiście rozwijaniem technologii, zwiększaniem wydobycia różnych rzeczy, które robi nasza nacja, uprzykrzaniem życia innym nacjom, ponieważ tutaj też to mamy. Będziemy również mieli takie dodatkową planszę, więc gra jest troszkę szeroka, potrzebuje dużo miejsca. Będziemy mieli kartę, czy planszę, na której będziemy zasiedlali nasze układy. Nowe tutaj do zdobycia, bardzo proszę, i to jest taki jedyny ciekawie zaprojektowany <laughs> pod względem graficzny element tej gry, za co będziemy oczywiście otrzymywali nowe rzeczy, nowe fajne elementy, ponieważ nasza tutaj cywilizacja, imperium będzie się rozwijało. Więc jak widzicie, graficznie oszczędnie, ale sama gra naprawdę bardzo przyjemnie się w rozwój naszej cywilizacji gra. Jeszcze jest dodatek, ale muszę go trochę lepiej ograć, żeby móc się pomądrzyć. Ciekawostki i ploteczki, czyli dział, w którym opowiadam o różnych ciekawych informacjach, które udało mi się znaleźć w tym tygodniu. Więc uwaga, ja nie do końca jestem świadomy, który aktualnie mamy dzień, ale wydaje mi się, że za tydzień mniej więcej wypada 30 września. 30 września jest to czas, kiedy, zresztą bardzo dziękuję za zaproszenie kolejne, odbywa się Galacticon, czyli po sukcesie poprzedniej imprezy Galacticon nazwanej, czyli taki zjazd fanów wydawnictwa Galakta i teraz sobie wynajmują salę i teraz robią jakieś tam fajne rzeczy. I będzie można sobie tam pójść, będzie można pograć w gry Galakty, będzie można sobie kupić gry Galakty, mam nadzieję, że w jakichś fajnych cenach, ale również tam odbędzie się premiera dwóch gier. Jedną już powiedzieli i będzie to Szlajoloch. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest Szlajoloch, to jest to również pojęcie, które sprzedała mi pani Dominika, serdecznie pozdrawiam z wydawnictwa Galakta. Szlajoloch to jest określenie dungeon crawlera. Myślę, że jest to doskonałe zlokalizowanie słowa dungeon crawler. Szlajoloch ja po prostu biorę jak w ciemno. Więc będzie premiera kooperacyjnego szlajolocha na 1 do 4 graczy. Ten szlajoloch nazywa się Tajemnice Puszczy i tam będzie można sobie już kupić i tam również dowiecie się, jaka jest druga tajemnicza premiera wydawnictwa Galakta. Więc o, bardzo proszę. Może uda się nawet tam trafić. Tak czy inaczej. Druga rzecz, też ocierająca się troszeczkę od wydawnictwa Galakta, mianowicie w tym tygodniu pojawiło się na GameFoundzie zbiórka na grę Bestia. Bestia, tylko nie podstawka. Możecie oczywiście zobaczyć sobie stream, który odbył się jakiś czas temu na kanale w grę Bestia. Bardzo fajnie, świetnie, żeśmy się bawili. I jeśli chodzi o Bestię, Bestia, jako że jest to gra, która odniosła sukces, widać międzynarodowy, będzie miała dwa dodatki. Otóż te dodatki to Rozbite Wyspy i Wielkie Łowy.
I jeśli ktoś będzie chciał sobie, bardzo proszę wesprzeć, no to jest. Galakta już powiedziała, że halo, my będziemy wydawać te dodatki, więc fajnie, bo im się dobrze ta bestia jednak sprzedała w Polsce, więc bardzo proszę, jest też taka informacja dotycząca dodatków do bestii. Zostawiamy sobie teraz Galaktę, żeby nie było, że o, tylko o Galakcie mówisz, to teraz sobie powiemy o wydawnictwo Czacha. O, już tutaj niektórzy czują większe podniecenie. Tak czy inaczej, Czacha jakiś czas temu wydała grę pod tytułem Nordgard i Nordgard to już wydali nawet drugi nakład. Nie za bardzo wiem, jakie są liczby nakładowe, bo wiecie, te czasami takie duże gry nam się wydaje, że tam kupują w dziesiątkach tysięcy ludzie te, a zazwyczaj nakład to jest tam 1500, 2, 3 tysiące max i to już trzeba uważać. Chyba że mówimy o takich małych karciankach, które mają dużo większe nakłady, ale no takie duże gry no specjalnie dużych nakładów nie mają. Tak czy inaczej, Nordgard się wyprzedał na poziomie wydawcy. Bardzo się cieszę, że wydawcy po paru razach, kiedy po łapach dostali, zaznaczają, że wyprzedał się na poziomie wydawcy u nas, a nie w ogóle. I bardzo często później te gry leżą sobie w sklepach i nikt ich nie kupuje i wędrują na wyprzedaże, ale tak wydaje mi się, że z grą Nordgard nie będzie, ponieważ ta szybko się wyprzedaje, szybko wyprzedaje się też ze sklepów i ludzie się cieszą, że mają to na stołach i wydaje mi się, że w przypadku Nordgardu kwestią czasu jest, kiedy pojawi się kolejny nakład, ale jakby ktoś nie miał, bardzo chce, to żeby nie czekał, to obrabiajcie tam sklepy, tylko nie, bo to policja ogląda, nie obrabiajcie w sensie, tylko to była metafora pójścia na zakupy. O. Kolejna i ostatnia już rzecz to <laughs> źle trafiłem z newsami dzisiaj. Wydawnictwo Portal, którego jestem fanem, jeśli chodzi o marketing i tego, jak ten marketing pracuje wokół gier, to nie mogli wybrać sobie lepszego momentu, bo wybrali ten moment październik, połowa mniej więcej października. Nie wiem, czy niektórzy wiedzą, co się będzie działo w połowie października w Polsce. Jest to duże wydarzenie polityczne, żeby nie było, ale wydają portal Neuroshima Prawo i Ołów, czyli jest to dodatek do gry RPG Neuroshima, a wcześniej ten dodatek nazywał się Prawo i Sprawiedliwość. Więc teraz postanowili zmienić nazwę i przypadkiem wydać to w październiku. Tak więc Prawo i Ołów, skąd takie tłumaczenie? Przetłumaczenie? Czy nie można mówić o tłumaczeniu? Zmiana nazwy, to Prawo i Ołów będzie dostępna do kupienia w październiku. I tym przyjemnym akcentem kończę ciekawostki i ploteczki.
Kochani, w tym tygodniu też udało mi się wyjść do miejsca, które zostało mi polecone przez znajomych. Znaczy, wiecie, nigdy tutaj nie byłem, chociaż akurat to dziwne, ponieważ w tej najbliższej może okolicy nie, ale blisko tego miejsca, to ja właściwie mieszkałem praktycznie całe swoje życie, czyli na warszawskich Jelonkach, a to się mieści bardzo blisko Jelonek właśnie. Jest oczywiście w Warszawie też, żeby nie było. I to jest niedaleko Wola Parku, blisko jest stacja metra, a ten lokal, o którym dzisiaj będę mówił, mieści się na ulicy Tadeusza Krępowieckiego 10, a dokładnie jest to lokal U10, czyli wiecie, 10 przez U10, więc bardzo łatwo zapamiętać. A dzisiaj Tutaj udało mi się dostać, to bardzo proszę, tego lokalu, czyli K20. Lokal, który właśnie przed chwilką już odwiedziłem, ale teraz wiecie, żeby nie było, tu okolice Wam też pokazuję, co tutaj się wszędzie znajduje i już wchodzimy sobie do K20. Dobra, więc bardzo proszę, tak właśnie wygląda wejście do tego lokalu. Tutaj nawet proszą o polubienie ich na Facebooku, więc jak nam się będzie podobało, to nawet ich polubimy. Ale wiadomo, każdą knajpę trzeba pod tym względem wspierać, więc idziemy. Nie, tutaj bardzo proszę, właściciel, o i tam drugi się tam przychowa, a zaczniemy sobie nie od gier, tylko od tego, co jest najważniejsze, czyli od tego, co można sobie zjeść i czego można się napić. Tutaj macie bardzo proszę cenniki, więc jak zmienią coś, to macie już udowodnione, że taka kiedyś była cena, chociaż niewiele Wam to później da, ale słuchajcie, tutaj też idziemy do różnego rodzaju napitków, też są dostępne, te lżejsze i te cięższe, więc spokojnie wszystko można sobie tutaj zakupić. No i teraz idziemy do kolejnej rzeczy, bardzo ważnej zresztą, czyli do gier. Tu przed chwilą właściciel powiedział, że nie, przecież mamy największą kolekcję gier planszowych, więc okej, ja mu w takim razie wierzę, bo nie mam powodu, żeby tego nie robić. Tutaj bardzo proszę, mamy takie oto gry planszowe, które tutaj możemy sobie wypożyczyć. Od razu powiem Wam, jakie są zasady. Tutaj macie opcję, właściwie poprawiam mnie, jeśli się pomylę, 20 zł musicie wydać na barze i wtedy sobie korzystacie.
Tak.
I pyk, i wszystko pięknie powiedziałem, tak? Więc tutaj mamy właśnie pierwszy regalik, tutaj mamy kolejny regalik. Nie dajcie się zwieść temu, jak ja przed chwilą, że o nie, gry są w folii, nikt tutaj nie gra. Nie, ponieważ one są z jednej strony zafoliowane, a później można, wiecie, wyjąć, żeby po prostu było jakoś troszkę zabezpieczone. Więc idziemy sobie tutaj, żarówka walnie, właśnie w tym momencie Wam walnie. Mamy kolejne gry, które możecie sobie oczywiście wypożyczać, jeśli tam dosięgniecie, bo jest kawałeczek, ale domyślam się, że Wam to wszystko ściągną. I tu jeszcze mamy gry. I tutaj jak przejdziemy sobie tą alko nie alko lodówkę, to również mamy jeszcze takie małe miejsce, gdzie możemy sobie gry wyciągnąć. Wszystko całkiem dobrze doświetlone, co akurat jest istotne przy tego rodzaju knajpach. I teraz liczymy stoliki. Stoliki mamy raz, mamy dwa, mamy trzy. No, liczymy jako 3,5, raczej wątpię, żebyśmy tutaj we Frostpunka zagrali. I mamy sobie jeszcze jeden stolik, plus tutaj dla kogoś jak <laughs> na barze troszeczkę za bardzo się zmęczy czekaniem, to może sobie nawet usiąść. Muszę przyznać, że to jest to pierwsze miejsce, gdzie widzę, że przy barze można sobie usiąść właśnie w ten sposób, tak? I na fotelu i jest fajnie. Może ja po prostu zbyt mało wychodzę z domu. No, to tak to mniej więcej wygląda. Całą miejscówkę zobaczyliście. Jeszcze raz mówię, że jest to na ulicy Tadeusza Krępowieckiego 10 i jest to lokal 10. O, i nawet jakieś, patrzcie, nowe gry do nich tutaj przyjechały. Możemy sobie zobaczyć. Proszę, Burgundia, Bestia. Nie, Blackout to chyba akurat mieli. A co tu jest? Dodatek do Burgundii. No nic, tak właśnie to wszystko wygląda. O, proszę, nawet jest toaleta. O tym nie powiedzieliśmy i nawet, proszę, nie kłamałem, 20 zł, co powiedziałem, jest nawet napisane i tyle. K20. Tak wygląda.
Ostatnio ktoś mi zwrócił uwagę przy Cebula Cornerze, że powiedziałem, że teraz będziecie mieli Cebula Corner na otarcie łez. No muszę przyznać, że cebula otarcie łez no dosyć głupio wyszło, ale przynajmniej mieliście suchar w sucharze, którego nie byłem świadomy. Więc jedziemy sobie znowu na otarcie łez cebulą. Cebula Corner, który jak zwykle będzie miał taki element moralizatorski, ale po kolei. Zaczynamy sobie od pewnej gry, a dokładnie wielu gier, które to wydawnictwo z okazji ze swoich urodzin, oczywiście wszystkiego najlepszego dla Lucky Duck Games, wydawnictwa, które się bardzo mocno pojawiło na naszym rynku, rozpycha i robi kolejki na eventach, o czym doskonale wiecie. To wydawnictwo Lucky Duck Games postanowiło zrobić sobie urodzinową wyprzedaż między 22 września a 24 września. Trwa cały czas wyprzedaż, oczywiście do pewnie wyczerpania zapasów, które mają u siebie tam w stokach, pewnych gier. Ja teraz nie powiem, żeby wzbudzić Waszą ciekawość, żebyście sobie tam weszli i zobaczyli, jakie tam gry mają. Są bardzo ciekawe karcianki tanie po dwie dychy w języku angielskim. Ja sobie kupiłem komplet, za 3 gry zapłaciłem 60 zł i bardzo czekam, aż te gry do mnie dojadą. No i teraz będzie ten element moralizatorski. Otóż uwaga, bardzo często polecam w tym kąciku Cebula Corner Res Arcane. Res Arcane jest to kapitalna gra karciana, piękne ilustracje, żadna karta się nie powtarza i to, co wszystko o Res Arcanie mówiłem, ale zauważyłem, że ta gra w poprzednim roku jeszcze, ona kosztowała około 93-95 zł. Zawsze polecałem ją w segmencie gry poniżej stówki. I nagle okazało się, że ta gra w tym roku kosztuje już 118, 120, 125 zł, czyli jej cena wzrosła, więc jeśli pewnie nie chcecie, żeby ta gra kosztowała jeszcze więcej Was, to za 118 w sklepie księgarnia Res Arcana jest do kupienia. Więcej o niej nie będę mówił, żeby ta cena nie urosła. Kolejna rzecz, którą możecie sobie znaleźć w sklepie tym razem AM76 za 85 zł, więc jest to bardzo dobra cena. Gra pod tytułem Baśniowa Gospoda. Słuchajcie, jest to fajny tytuł, który ma taką piękną kratkę. Jest to gra na dwie osoby i naszym zadaniem będzie trochę tak jak w 4Connect, będzie wbijanie różnych postaci, które losujemy co rozgrywkę i zdobywanie dzięki pewnemu ułożeniu na tej planszy, jeśli można tak powiedzieć, zdobywanie punktów za rozsadzenie poszczególnych gości, których to Wy macie rozsadzić. Baśniowa Gospoda, bardzo przyjemny tytuł za 85 zł w sklepie AM76. No i ostatnia rzecz, zanim będziecie szykować kosy, zanim będziecie szykować pęta na szyję, to posłuchajcie do końca. Monopoly Deal, czyli gra karciana, którą polecałem bardzo często i każdy, kto tę grę, przynajmniej te osoby, które z nami, które mi o tym powiedziały, które sobie nabył lub był w stanie sobie w tę grę pograć, to każdy był z tego faktu zadowolony. Monopoly Deal jest to kapitalna gra karciana za 16 zł 80 groszy. W sklepie Temu.pl, nie tej, nie tamtej, tylko temu.pl. Dobra, <laughs> przepraszam, to jest taki słaby suchar, ale tak czy inaczej w sklepie temu.pl za 16 zł 18 groszy można sobie Monopoly Deal bardzo dobrą karciankę kupić. O, to tak podsumowując już Cebula Corner. Mam nadzieję, że coś sobie wybraliście lub ewentualnie wybierzecie i jak zwykle spędzicie fantastyczny weekend przy grach planszowych lub po prostu jak chcecie, żeby Wam to po prostu przyjemność dało. Tak czy inaczej, dzięki za dzisiaj. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku na kanale, w którym będę opowiadał o grach, które wybrałem spośród wszystkich gier wydanych we wrześniu jako te warte kupienia. Oczywiście jest to moja opinia, czekam na Waszą. Do jutra. Hej!